Siemaneczko, debeściaki, z tej strony Bora. To jest gierka Battlefield trzy i już piąty, przepraszam, szósty odcinek z tej serii. Mamy kolejną misję. Wcześniej lataliśmy, teraz chyba będziemy chodzić. Chyba że nam jakiś czołg wpakują.
Fajna historyjka, tyle że bez związku ze sprawą.
Mam ci narysować mapę? Al-Bashira tam nie było, dlatego właśnie wysłano was.
Wiedzieliśmy, że jesteś w Teheranie, ukrywał się.
Rozumiem. I do tego momentu nie było nic, co łączyłoby Al-Bashira z Salomonem.
Tylko to, co wiedziałem w Kurdystanie, kiedy natknąłem się...
Mam jedno pytanie. Al-Bashir był ich Kennedym. Powinniśmy byli zostawić go w spokoju. To twoje słowa?
Nie.
A czyje?
Nie wiem.
Jasne, pewnie też nie wiesz, kto strzelał do twojego dowódcy.
Pierdol się.
Nie zapominaj, kurwa gnoju, gdzie jesteś. To nie jest proces, jesteś winny. A my wiemy, jak kończy się twoja historia.
Bez brutalnego traktowania, zostaw go! Jeśli chodzi o nietykalność, nasze wytyczne w tym względzie są bardzo jasne. Chcę tylko dojść do sedna sprawy. Szybko i bezproblemowo.
Dobra. Tymczasem powiedz nam, jak znalazłeś bombę w Teheranie.
Dobra, zaczynamy normalną rozgrywkę. Filmik się zakończył. I teraz będziemy opowieść kontynuować, ale już z naszej perspektywy, ta? Fajnie. Bo o to mi właśnie tutaj się rozchodzi. <laughs> Niszczyć, rozwalać, zabijać, demolować. Ale tylko w grze.
Duże to miasto.
No. Ani śladu naszych ciężarówek.
A? Koła fortuny toczą się powoli, bracie.
Co mam robić?
Szajbus, tu Kosiarz.
Słucham.
Ocena zniszczeń nie pozwala na wyciągnięcie jednoznacznych wniosków. Jednak elementy formacji pułkownika Garrisona przejęły kontrolę nad mostem Jaffe. Szajbus i Kosiarz mogą podjąć próbę przejęcia budynku, w których znajdują się dane o znaczeniu strategicznym. Nasz cel to kompleks mieszkaniowy Koczir po drugiej stronie kanału. Natarcie rozpoczniemy za jedną minutę. Przygotować się do akcji.
Przyjąłem.
No i co?
Jest kosiarz. Zaczynamy.
Kto to ten kosiarz?
Do wszystkich wkraczamy do akcji. Powtarzam, wkraczamy do akcji.
Tak jest. Dobra.
No ten przede mną chyba snajper.
Moździerz.
O.
Jazda! Jazda! Jazda!
Ale co mi z moździerza?
Kamienny mur pod wiaduktem.
No dobra. Biegnę sobie z moździerzem. Żeby tylko mi nic nie dupło. Tyle ludzi gra na świecie w Battlefielda, w takie gry. Yy, w Call of Duty. Ale jakby się znaleźli na prawdziwej wojnie, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent z nich, nie wiem, uciekłoby w drugą stronę, zdezerterowało, popłakało się, wpadło w panikę i tak dalej.
Zostawić tam moździerz sprawdzić
Wojna to nie przelewki, z tego co mi dziadek opowiadał. Nie ma zabawy. I nie można się pomylić, bo umierasz.
Dalej, dawać te pociski!
Ale gra jako taka fajna. <laughs>
Dobra, Blackbird, Montes! Naprzód, już!
No i co? O, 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 o. Gdzie jest koleś, na który mam podążać?
Idź, przeleć przez ten mur, my tu sobie poradzimy!
Ta, bardzo śmieszne. Bardzo kurwa śmieszne. Obawiam się, że ja sobie nie poradzę. Gdzie ktoś jest? Nie widzę tu nikogo. Dobra, biegusiem, biegusiem. Nie, nie zmieniam broni. Chowaj się. Światło mi zas zasłania i denerwuje. Czysto. Nadal czysto. Myślałem, że mam cię osłaniać, a tam biegniesz. O, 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 to może być fajna broń. A nie, dobra.
No już, jadę! Wroga piechota na wzgórzu!
Chciałem granatami rzucać, nie sądzę. Ale ja się pcham do gipsu, ale ja się pcham do gipsu. Wiedziałem. Czułem to, że się pcham do gipsu, no. Dobra, i jeszcze raz. Troszeczkę sobie zwolnię operację gilotyna. Pójdę troszeczkę wolniej. Dobra. Nie muszę zaczynać od początku. I tyle dobrze. Teraz ja będę pierwszy śmigał.
K M po drugiej stronie, przerwij go!
Dobra, przeładuj. Wow, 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 wow.
No już, granatem!
Nie granatem.
Wroga piechota na wzgórzu!
A, granatem. Trzeba byłoby mu mówić. Ale ja tam granatem nie dorzucę. No, ostrzał własny. Nie, nie, nie.
No już, granatem!
No co?
K M po drugiej stronie, z flanki go!
Nie wiem, co się stało.
No już, granatem!
Ale przecież ja tam waliłem granatem. Nie mam granatów. A mam trzecie oko w czole. Cholera, jasno, zaczynam się denerwować. Tutaj jest wróg, aha!
No już, granatem!
No sorry, że ci strzeliłem w głowę.
Wroga piechota na wzgórzu!
Gdzie? Gdzie? Kurde.
K M po drugiej stronie, z flanki go!
No i co ja mam robić, bo ja nie kumam, czekajcie. Gdzie jest ten, za którym mam iść?
No już, granatem!
Spierdalaj, nie mam granatu.
Wroga piechota na wzgórzu!
Ty, no muszę chyba tam iść, nie? Kurde, nie, ja źle robię, wiem o tym. Ale muszę to zrobić. W tym gnieździe nie ma nikogo.
No już, granatem!
To jest mój! Ua! Tam nikogo nie widziałem, ale będę tam siekał. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Ale spróbuję tutaj od muru podejść.
Ja tu nic nie widzę. Pierdolę, co oni mają z tymi granatami, jak ja granatów nie mam? Podejdę jeszcze bliżej. To nic nie da. Coś tak myślę. Ja spróbuję tutaj wejść. I od tej strony go zamierzyć. A, oni tu już są. No i co? No i co? Wow, wow. Ale spalonych mi tu nie rzucajcie. Dobra, mam już znacznik. Nic nie widzę. Się wystraszyłem, to mój. Spoko. Ten znowu o tym granacie na... Co on pierdoli? Się zaciął w jednym momencie? Czekajcie, ja sobie przeładuję. No. Dobra, znowu z buta wchodzę. Tak. Strzelaj! Dobrze. Następny. I jeszcze jeden. Jeszcze ktoś? Myślałem, że ja leżę nadal. No wstawaj! Nie, dobra, biorę ten karabin, zostawiam go. Jak już jest, to niech będzie. Ty, panowie, bierzemy to Volvo! Nie? No to dobra.
Jest kapitan Freddy!
To bierzemy Hummera.
Gratuluję opanowania kompleksu. Na czas tej misji jeden trzy odłączy się od Szejbusa i dołączy do nas.
Ej, to z kim ja mam jechać? Dobra. Gniazdo K M-ów muszę wyeliminować. Ciekawe. No ale kurde, jestem już koks. Dobry już jestem w tą grę, co? <laughs> Bo się fajnie w nią gra. Fajnie się w nią wczułem.
Mam złe przeczucia co do tej drogi, ser.
Jeden trzy to najkrótsza droga do banku, jaką udało nam się wyznaczyć.
Ale prowadzi prosto do... Chodzi o to, że za tunelem to już ziemia niczyja.
No i zobaczmy, co tam będzie się działo. Wjechaliśmy w tunel. Coś czuję, że ten Hummer przed nami wybuchnie. No by nie.
Jeden trzy, tu Kosiarz. Zbliżamy się do wiaduktu Asura. Kontrolujcie sektory.
Zrozumiano.
Przeszkody na drodze. Tak, wiem, jak to wygląda. Pewnie liczą, że ostrzymy zasadzkę.
Nie zaskoczymy wroga czekając. Musimy przejąć inicjatywę.
Chyba właśnie zgodziłem się zginąć przez was.
Hehehe.
Sami się pozabijają. Szczerze mówiąc, panowie, chciałbym słyszeć w waszych głosach więcej agresji.
Kurde, tyle furek stoi, niepoobijane.
Kurwa, gdzie on się wybiera?
Nówki, busiki.
Przyjąłem jeden trzy. Nie będziemy zawracać. Zepchniemy tego rzęsa z drogi.
Słyszeliście, zatrzymać wóz.
Dlaczego? Aż się boję. Osłaniam tyły.
Miejmy to za sobą.
Z tyłu nic nie ma.
R P G, wiadukt!
Wow, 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 wow! O kurde.
Tutaj! Skurwysyny!
Szybko, że się dopowiedzieli.
Strzelać! Idziemy na górę! Blackbird za mną!
Nic nie widzę. Gdzie? Daleko jeszcze? Nad nami są gdzieś chyba. Co? Co on pierdzieli? Aha, że zjadłby kebaby, a musi strzelać, a kończą mu się pestki. Chyba tak. O ile dobrze znam słowa. Hehehe. Kurde, co oni tak biegają? Zamiast sprawdzać. Spoko. Co jest?
Tylko wyjdziemy, macie otworzyć do nich ogień. Jasne?
Jasne.
Zrozumiano! Zrozumiano.
Gdzie? Jeden dostał. Ale ja też dostałem wiele razy. Ty, to był mój chyba. Kurde! Ja w kółko muszę w swoich strzelać. To są moi. To od kogo ja dostaję kulki? Eee, Chyba od tamtych. Dobra, dobra, bo zaraz dostanę. Gdzie? Czy tu już nikogo nie ma? Dobra, jest, jest. Ale już nie ma.
Uwaga, bo nam znowu ktoś boom zrobi. Na górę. Widzę cię! Was też tam, panowie, widziałem. Z prawej strony ktoś był. No właśnie. Ale ja tu będę podążał. Oczyszczam wam trochę pole, panowie. Czemu ja tego nie mogę? Dawać, dawać, dawać. Strzelam trochę na ciemno, bo... Znaczy na ciemno, kurwa, w ciemno. Bo nie widziałem nikogo. Dobra, widzę. Ciebie też wyczaiłem. A tam się, się zrespawnił. Biegusiem, biegusiem. Kurwa, chuja widzę przez te światła. Nie da się tą lampę rozwalić? Z tej strony jest jeszcze jeden chyba. Był. No co, biegnę z tobą, no i co? Tu jest wszystko wyczyszczone. Bora wyczyścił. Co to?
Pieprzony czołg! Wypierdalać!
Jaki kurwa czołg? Ło! O, o ja pierdolę! O kurwa! Jaka jazda! Kurwa, Abramsa mają? Nie! Co to było? Aaaa!
Żyjecie?
U mnie w porządku.
Co to było?
Jest okej? Dobrze?
Ja pierdolę, to był ten dziewięćdziesiąt, a ja oddycham. Żyję, kurwa.
T dziewięćdziesiąt.
I to jeszcze jak?
Blackburn! Blackburn, żyjesz? Żyjesz? Musi być stąd jakieś wyjście. Idziemy!
No to było dobre.
Dajemy dalej. Nie zatrzymujemy filmu.
Proszę o wsparcie lotnicze. T dziewięćdziesiąt, odległość dwieście metrów. Jak słyszycie?
U, stary, teraz mają przejebane. Helikoptery i odrzutowce są w gotowości.
Da.
Byle dotarły tu w porę.
Zobaczymy, czy mają przejebane. A ten się znowu wypierdolił. Co on jest pojebany?
To chyba ten pan.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tak. Musimy coś z nim zrobić. Gdzie on się wybiera?
To jest czołg.
Kurwa mać!
O nie, znowu będzie nas mierzył. Co mam zrobić?
Smażcie się, gnoje!
Zajebał mu z granata. Dobre. Dobre. Biegnę, biegnę, ziomuś, biegnę. Spacjanie. Spacja, tak. Spadaj, gościu, bo ci na, na barana ci wejdę. Kurwa, tam po prawej stronie reklama mi się zmieniła się. Wystraszyłem, co to jest. To są wrogowie? Znowu napierdalam do swoich. Jak widzicie, w tej kwestii się nic nie zmieniło.
Zajebane! Rozwalili obsługę wyrzutni ten Bierzcie te wyrzutnie i rozwalcie zasrańca!
I co teraz? Co mam rozwalić?
Ruchy, ruchy, ruchy!
No co? Przecież rozwaliłem. Co jest grane? No przecież kurde! No cały czas go mam. No to nie kumam, jak ja to mam zrobić. Namierzam do niego. Oddaję strzał. Już tak kurwa cały czas robiłem.
Czołg zniszczony! Czołg zniszczony! Świetnie sobie radzisz, Blackwell.
Dobra.
Musimy zabezpieczyć.
Kurde, nie chcę tej broni.
Żołnierze w oknach, ognia!
Powiedziałem, nie chcę tej broni. Może być.
Czołg przed nami!
Znowu kurwa czołg! Ale czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie mam iść w ogóle. Halo! Ale lipa. Nie wiem, gdzie mam iść.
Niszczymy drugi czołg, tak? Okej. Widzę. Tak jest. Dobra, teraz widzę znacznik. Hehehe. Wszystko oczyszczone, wszystko zniszczone. Bora niszczyciel czołgów. To jest wróg? Kurwa, już sam nie wiem. No jestem tutaj, co?
Może wam uda się znaleźć jakieś tylne wejście.
Też chujowa broń. A, widzę, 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 widzę. Ale ja to zrobię w inny sposób. Kurwa, was tam jest dużo. I wy się tam cały czas na nowo rozpełnicie, tak? To ja spieprzam dalej. Obecny. Biegusiem, biegusiem. Tu jestem. Aha, i tam mamy z tego gniazda dojść, tak? No to dobra.
Jest ruch!
Widzę.
Czysto.
Tak. Osłaniam cię z tej strony. <laughs> Ten nawet po śmierci, kurwa, jogę ćwiczy. <laughs> Chcę tą broń. Też nie. Kurde, no ja muszę sobie jakąś broń wybrać, co ma... Dobra, może być, ta jest super. Co kurwa? Mam to cichaczem zrobić, czy co? On też przechodzi, no dobra. I co, przez bramę?
Pomóż mi!
No idę. Co ci mam kurwa pomóc, gościu? Aha. Oj, ten odcinek będzie długo trwał, coś czuję.
Nie tak to miało wyglądać. Jak będzie trwało jeszcze dziesięć minut, to go na dwa podzielę. Na razie wchodzimy do góry. Blackburn, ruchy, ruchy. Kurwa, taki zajebisty z siebie żołnierz, a po jednym stopniu wchodzisz. Popchaj go. A co ja tu muszę zrobić? No to jest kurwa bardzo śmieszne.
Jestem.
Ale ja nie. No i co teraz? Aha. Dobra, jestem w budynku. W kiblu do, dokładnie. Czemu nie mam broni?
Trzymam go! Trzymam go! Teraz!
Co jest? On mnie zajebie. Zajebał mnie. Dobra, debeściaki, w tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się podobało, standardowo łapa w górę, nie zapominajcie również o swoim komentarzu. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, uczyń to, będziesz na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. Trzymajcie się cieplutko, na razie, papa.